No i witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj akcja opór będzie. Będzie worka. Zestaw piątka standardowo, pług trójka. Dzisiaj poniedziałek, trzydziestego września, godzina jest szesnasta, siedemnasta. Zaczniemy orać i zobaczymy, co z tego wyjdzie, także nie przeszkadzam, oglądajcie. Jesteśmy pół godziny później. Tata pojechał orać, zmieniliśmy się, ja idę na chwilę do domu. Eee, I chyba na dzisiaj wszystko ode mnie. Jutro będzie kontynuacja, to jutro się coś tam więcej nagra. Także na razie trzymajcie się, do jutra. Cześć. No i witam Was wtorek. Na takim tle witam ze względu na to, że orka została wykonana bez ze mnie niestety. Także mm, no mało co nam ponagrywałem, tata tam robi poprzeczniak. Bierzemy się za rozsiewanie nawozu. No i tak jak mówię, niestety beze mnie, także materiału z orki nie ma. Eee, no trudno, trzeba poczekać na następną orkę, która będzie koło domu. To się tam może coś ponagrywa. No teraz nawóz leci, także no, sorki za to i oglądajcie. No i zostały poprzeczniaki. Tak to ładnie wygląda mniej więcej. Głębokość mogłaby być trochę, trochę większa. Bez, no za płytko trochę. Jest za płytko. Mogłoby być głębiej. Także no, zostało to jeszcze trochę tego poprzeczniaka i lecimy z nawozami. No i lecimy wapno. Tfu, kurde, nawóz. Nawóz leci. Dokładnie mówiąc to polifoska. Sypiemy drugi przejazd. Pola jeszcze jest troszeczkę z lewej, z prawej. Także no. Często ludzie, którzy sieją jednotarczowymi, mówią, że to jest do dupy jednotarczowe rozsiewacze. Ja wam powiem, że jednotarczowy to jest luks. Nie jest może, nie ma podjazdu do dwutarczowego, ale, ale w, w, w rozsądnej cenie można taki nabyć. Stoję sobie w takim fajnym kącie, gdzie mnie nikt nie słyszy i nie widzi. Tata pojechał. Rozsiewamy podwójnie. Nie wiem czemu. Rozsiewałem podwójnie na przejazd, nawóz. Tak samo było z wapnem. I no. Pierwszy zbiornik. Za chwilę będzie drugi kurs. Także się coś nagra może z, ze, z środka. Drugi kurs. Został jeszcze jeden. Kończymy akurat właśnie pierwszy kursik.
I ja. I zaraz trzeci i ostatni przejazd. Przedostatni w sumie, ale osta- ostatni zbiornik, przedostatni przejazd. Trzeci kursik poleciał, jak widać. Czyli nawóz jest rozsiany. Yy, osiemnasta. Około piętnastej żeśmy zaczęli. szesnastej, można powiedzieć. szesnasta zaczęcie było. No i co? Dwie godzinki zeszło. No i dobra. <clears throat> Witam was kilka dni później niestety. Mm, ciągnik stoi już po robocie. Zaorane zostało. Nawóz został rozsiany. Teraz aby czekać na siewy, które się odbędą za tydzień. Mm, także ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli się film spodobał, łapka w górę, subskrypcja kanału. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.